Witamy na naszych kanałach. Według źródeł od intelektualistów i mieszkańców, Lech Wałęsa ponownie zmaga się z poważnymi problemami rodzinnymi. Wnuk byłego prezydenta, Dominik W., odpowiedział przed Sądem Okręgowym w Gdańsku za naruszenie nietykalności cielesnej swojej partnerki. Przemoc w związku mężczyzny pojawiła się jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku. Mimo sprawy para niezmiennie pozostaje jednak razem. Lech Wałęsa ma poważne kłopoty rodzinne. W czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku wnuk byłego prezydenta usłyszał wyrok, od którego się odwołał. piątego lutego sąd zadecydował jednak o jego utrzymaniu. W. Trafi do więzienia na trzy miesiące. Poza tym przez dwa lata będzie musiał wykonywać prace społeczne w wymiarze dwadzieścia godzin miesięcznie. Nie ulega wątpliwości, że związek, jaki tworzyli i nadal tworzą krzywdzona i oskarżony, jest związkiem burzliwym, niepozbawionym emocji. Zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Oboje mają za sobą trudne dzieciństwo, które determinuje sposób zachowania w ich wzajemnej relacji. I ta perspektywa musi być wzięta pod uwagę podczas oceny tej sprawy. Kropka Prawdą jest, że pokrzywdzona w toku postępowania sądowego starała się wybielić postawę oskarżonego, zmniejszając jego rolę w zaistniałych zdarzeniach. Wynika to, w ocenie sądu, z faktu, że strony tworzą aktualnie związek i posiadają wspólne dziecko, które urodziło się już po zgłoszeniu sprawy organom ścigania, powiedziała sędzia Joanna Łaguna-Popieniuk, uzasadniając wydany wyrok. To nie jedyny wyrok na koncie Dominika W. Warto zaznaczyć, że trzeciego lutego W. Został także skazany za kierowanie samochodem pod wpływem alkoholu oraz akt agresji wobec ochroniarza. Usłyszał wyrok pozbawienia wolności na dwa lata i osiem miesięcy. Wkrótce trafi więc do zakładu karnego.